Wyższa Szkoła Logistyki, pierwsza w Polsce uczelnia logistyczna. Film dydaktyczny opracowany w ramach projektu Wielkopolska musi wiedzieć. Transport miejski. Film zrealizowany we współpracy z Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacyjnym w Poznaniu oraz Zarządem Transportu Miejskiego w Poznaniu. Każdego dnia w całej Polsce miliony ludzi korzysta z różnych środków transportu miejskiego. Wsiadając do autobusu, tramwaju, trolejbusu, metra, nie zastanawiamy się nawet, jak dużym przedsięwzięciem jest sprawna organizacja publicznej komunikacji. Komunikacja miejska to według polskiego prawa przewóz regularny wykonywany w ramach lokalnego transportu zbiorowego w granicach administracyjnych miasta, miasta i gminy lub miast albo miast i gmin sąsiadujących, jeżeli zawarły porozumienie lub utworzyły związek międzygminny w sprawie wspólnej realizacji komunikacji na swoim obszarze. Już z tej definicji wynika, że zasięg komunikacji miejskiej może wykraczać poza granice konkretnego miasta. Dzieje się tak coraz częściej, co znacznie usprawnia transport publiczny na obszarach całych aglomeracji. W strukturze komunikacji miejskiej możemy wyróżnić zarządcę będącego z ramienia samorządu administratorem transportu zbiorowego w miastach oraz przewoźników wykonujących zlecenia zarządu. W aglomeracji poznańskiej takim zarządcą jest Zarząd Transportu Miejskiego, a głównym przewoźnikiem Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Transport zbiorowy realizują z ramienia ZTM-u również inni przewoźnicy autobusowi.
Zarząd Transportu Miejskiego jest obecnie organizatorem komunikacji miejskiej na terenie miasta. Do jego zadań należy planowanie układu komunikacyjnego, organizacja systemu taryfowego, dystrybucja biletów i w konsekwencji także ich kontrola w pojazdach. Prowadzimy ciągły monitoring linii komunikacyjnych związany głównie z napełnieniem pojazdów i w razie potrzeby reagujemy poprzez zmianę np. trasy, częstotliwości na danej linii, rodzaju taboru, konkretnie jego wielkości, długości, czyli pojemności, co za tym idzie.
Obecnie Zarząd Transportu Miejskiego w Poznaniu pełni swoją rolę nie tylko w samym mieście. W oparciu o porozumienia międzygminne ZTM organizuje również komunikację dla niektórych gmin aglomeracji poznańskiej.
Krzysztof Dostatni, kierownik sekcji kontroli ruchu. Komunikacja miejska w Poznaniu funkcjonuje przez całą dobę. Eksploatowane są autobusy i tramwaje. W ciągu dnia na ulicę Poznania wyjeżdża ponad 170 pociągów tramwajowych, natomiast 230 autobusów. Linii tramwajowych mamy w Poznaniu aktualnie 19, jest to 18 linii dziennych i jedna linia nocna. Natomiast linii autobusowych mamy 50.
Na podstawie informacji dotyczących wielkości prac przewozowych, liczby i częstotliwości kursów, tras przejazdu otrzymanych od ZTM, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne sporządza rozkłady jazdy, publikowane dla pasażerów oraz wykorzystywane przez pracowników MPK.
Rozkłady jazdy w trakcji tramwajowej są sporządzane w oparciu o synchronizację kursów, ponieważ wszystkie linie tramwajowe w Poznaniu funkcjonują z jednakową częstotliwością. Są dwie linie, które kursują nieco rzadziej, ale one wpisują się jakby w modułową tej częstotliwości. W przypadku trakcji autobusowej również staramy się dopasowywać kursy i synchronizować te linie pomiędzy sobą. Funkcjonowanie komunikacji dziennej rozpoczyna się od godziny 5. Wtedy to pierwsze kursy podejmują zarówno autobusy, jak i tramwaje. Do godziny 6:30 częstotliwość kursów tramwajowych wynosi co 15 minut, po godzinie 6:30 do godziny 19 co 10 i wieczorem spada do 20 minut. W przypadku trakcji autobusowej jest grupa linii, która kursuje co 12 minut, jest to tak zwany układ główny linii autobusowych. Jest grupa linii, które kursują co 15 minut oraz grupa linii tak zwanych wypełniających, to są w szczególności linie, które wyjeżdżają poza obrzeża miasta. To są linie, które charakteryzują się mniejszą częstotliwością kursów i w przypadku tych linii bardziej dopasowuje się kursy do lokalnych potrzeb mieszkańców.
Aby zapewnić sprawne funkcjonowanie komunikacji miejskiej i podwyższyć komfort korzystania z niej, powstały dworce autobusowe komunikacji miejskiej i podmiejskiej. Przykładem takiego obiektu jest zintegrowany dworzec autobusowy w Poznaniu, zlokalizowany na osiedlu Jana III Sobieskiego. Na jego lokalizację wpłynęła bliskość ośrodka akademickiego, pętli tramwajowej, rozwój strefy podmiejskiej w okolicy oraz względy ekonomiczne.
Przez całą dobę nad funkcjonowaniem komunikacji miejskiej w Poznaniu czuwa Centrala Nadzoru Ruchu. Centrala Nadzoru Ruchu jest to miejsce, do której w pierwszej kolejności spływają wszystkie informacje o ewentualnych nieprawidłowościach, zagrożeniach, kolizjach czy też wypadkach. Centrala Nadzoru Ruchu ma bezpośrednią łączność z pojazdami nadzorującymi. Są to samochody nadzoru ruchu. Na danej zmianie z reguły uruchamianych jest około 4 do 5 radiowozów. Radiowozy są rozlokowane w poszczególnych rejonach miasta i w momencie, kiedy przychodzi sygnał ewentualnej kolizji, wypadku, taki radiowóz jest skierowany na miejsce celem zabezpieczenia terenu oraz załatwienia dalszych formalności. Wszystkie autobusy wyposażone są w tak zwany system KWSR. Jest to system, który pozwala logować się danym autobusom do sieci. Dzięki temu w Centrali Nadzoru Ruchu dyspozytor widzi, na jakiej linii jaki autobus kursuje oraz jakie jest jego odchylenie względem rozkładu jazdy. W przypadku trakcji tramwajowej w tej chwili 1/3 pojazdów tramwajowych jest wyposażona w ten system. Ten system oprócz tego, że umożliwia kierowcy motorniczemu korzystanie z rozkładu jazdy, wspomaga również system informacji pasażerskiej poprzez wyświetlanie zapowiedzi głosowe przystanków w tramwajach i w autobusach. System jest również zintegrowany z tablicami elektronicznymi w danym pojeździe, czyli w momencie, kiedy kierowca loguje się na linię 50, to automatycznie tablice w autobusie ustawiają się na linię 50.
W Poznaniu zgodnie z powszechnie występującą tendencją dąży się do tego, aby szkieletem komunikacji miejskiej była infrastruktura torowa, tramwajowa. Takie rozwiązanie zapewnia szybkie i bezkolizyjne przemieszczanie się między odległymi punktami miasta. Organizacja transportu zbiorowego na terenie aglomeracji jest dużym przedsięwzięciem logistycznym. Coraz częściej funkcjonowanie komunikacji miejskiej wspomagają systemy informatyczne umożliwiające monitoring pojazdów komunikacji, dystrybucję biletów, usprawniające zarządzanie w sytuacjach kryzysowych. Ciągle jednak największa odpowiedzialność spoczywa na barkach człowieka.